Dzień dobry, z tej strony złomnik, a to jest samochód Wiper, czyli wycieraczka po angielsku. Haha, ha, o jazyki dowcip. Nie, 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 nie. Mam jeszcze śmieszniejszy, że w normalnym samochodzie sportowym jesteś VIP, ale w tym jesteś Wiper, czyli jeszcze bardziej VIP. Jeszcze lepszy dowcip. Czekajcie, śmiech staśmy tylko włączę. Jeśli lubisz dobre graty, to polubisz też plakaty, które wrzuciłem na sklep zlomnik.pl, aż cztery nowe wzory, w tym win policaj, o który ciągle pytaliście, plakaty od Igora ze Spółdzielni Rysunkowej. Jest taki amerykański grzyb Bob Lutz. On bardzo dużo zrobił dla motoryzacji. Nie wiem, czy dużo dobrego, czy dużo złego, ale w każdym razie od lat jest szefem, czy też pracuje w amerykańskich firmach motoryzacyjnych. Teraz już ma chyba 185 lat, więc chyba że nie pracuje. W każdym razie to właśnie Bob Lutz w okolicach roku 1988, mając samochód Shelby Cobra, uznał, że Chrysler musi zrobić coś, czym przykryje, zniszczy, zmiażdży, pokona korwetę w wersji ZR1, której wtedy jeszcze nie było, ale było już wiadomo, że będzie. No i Bob Lutz miał taki właśnie genialny pomysł, żeby zrobić coś nawiązującego do Kobry. więc się Kobra to wąż, Viper to też wąż, bo żmija, czyli że dwa węże, czyli jak to mówią, dzikie węże. No i Bob Lutz miał pomysł, ale nie miał budżetu. Problem polegał na tym, że ówczesny prezes Chryslera, Lee Iacocca, miał możliwość wydawania do 100 milionów dolarów bez zgody zarządu. No i miał te 100 milionów do rozdysponowania, no i z, tego, z tych 100 milionów pierwsze 50 wydał na rebranding modelu Voyager, żeby zrobić z Voyagera bardziej wersję luksusową pod nazwą Town and Country i zostało mu zaledwie 50, niektórzy mówią 60 milionów dolarów. No i wtedy Bob Lutz przystąpił do ataku, że oni te 60 milionów dolarów tam wycyganią, zrobią wspaniały, przepraszam, że oni te 60 milionów dolarów wypolaczą od niego i zrobią wspaniały pojazd pod nazwą Viper. No. Cóż, i Jakoka nie był zbytnio do tego przekonany, więc Bob Lutz za zaczął angażować kolejne osoby, które miały go przekonać. W tym oczywiście samego Karola Shelby, który wtedy był bezpośrednio po przeszczepie serca. Zaproszono go na przejażdżki takimi super ultra wczesnymi prototypami Vipera, które jeszcze nawet nie miały chyba V10. Eee, I on się przejechał tym po i powiedział, tak, produkujmy, to jest super wspaniałe. I wtedy Iacocca powiedział, dobra, to macie te pieniądze, dobra, to róbcie. Tylko, że ten budżet, te 50 czy 60 baniek, to było nic. To tak jakbym ja mojej żonie dał 500 złotych i powiedział masz tutaj kup sobie coś ładnego, ona powiedział. powiedziała to ja to kupię waciki? No i mniej więcej taki był budżet na ten samochód, mieli na waciki. W związku z tym w pracach projektowych, które trwały 3 lata, przepraszam, od roku 89 do 92, w ramach tzw. teamu Viper, składającego się z 85 osób, uciekali się do różnych dziwnych działań. Łącznie z tym, że potrafili dziabnąć Chryslerowi części z magazynu, na zasadzie e, potrzebujemy do innego projektu, i zabierali i brali do Vipera. Albo wchodzili w różne dziwne współprace. No ale faktycznie po trzech latach prac w 1992 roku światło dzienne ujrzał samochód Dodge Viper. Być może jeden z najbardziej niezwykłych albo drugi najbardziej niezwykły amerykański samochód sportowy w historii. O pierwszym to jeszcze nagram film, to poczekajcie. Ale tak czy inaczej, Dodge Viper jak wszedł to to był naprawdę szok, bo nie było innego samochodu na rynku, który miałby silnik V10, manualną skrzynię biegów i napęd na tył. Oczywiście ktoś powie, ale V10 to jak z ciężarówki, jak z pickupa. Trochę tak, ale jednak bardziej nie. O czym opowiem później. No i oczywiście to to, to nie jest ten pierwszy oryginalny Viper, bo pierwszy oryginalny Viper, po pierwsze był czerwony, po drugie nie miał dachu, ale tak totalnie nie miał dachu w ogóle. To znaczy nie miał żadnego elementu, który byłby dachem. Trzeba było nakładać tutaj taką szmatę, taki brezent w tym miejscu, żeby się przed ewentualnym deszczem zakryć. Do tego stopnia nie miał dachu, że nawet nie miał... W klamek zewnętrznych w drzwiach ani nie miał zamków. po prostu wkładało się rękę do środka, otwierało się drzwi e, więc tak to wymyślili e, na zasadzie przecież nigdy użytkownik Vipera go nie zostawia samemu sobie i sobie nie odchodzi tylko ma kogoś do pilnowania go albo nie wiem patrzy na niego przez cały czas w każdym razie ten pomysł zdawał przez jakiś czas egzamin, ale potem jednak klienci chcieli samochodu bardziej użytecznego, więc w ramach generacji drugiej, niektórzy na nie mówią generacja półtora, powstała wersja GTS, uzupełniająca wersję RT, czyli Roadster, Road Track. Znaczy, RT to jest po prostu otwarty, a GTS to jest po prostu zamknięty coupe. No i to już jest taki funkcjonalny Viper, taki Viper, który można normalnie jeździć po mieście, jak ktoś jest hardcorem i ma dwie lewe nogi. Mega charakterystycznym elementem Vipera GTS-a jest to, że na dachu ma dwa wybrzuszenia, dwie bulwy. To się nazywa Double Bubble, czyli podwójny bąbelek. I tak naprawdę zrobiono to po to, żeby kierowca wyścigowy o wzroście do 190 cm mógł jeździć w kasku. Nazywano to również Garney Bubble, bubble od nazwiska amerykańskiego kierowcy wyścigowego Garnea, który właśnie był wysoki i nosił wielki kask, więc potrzebował w ten sposób wyprofilowanego dachu. No ale dobrze. Zacznijmy sobie od silnika. No bo silnik. E, czekajcie. Ech. O! I już sobie myślicie, że teraz tak, tutaj nie, że tutaj tego typu tak. a to nic z tych rzeczy, proszę państwa. A tu. Dobra, teraz trzeba zamek, zwolnić. Teraz maska nam robi tak, ale to wciąż jest jeszcze nie koniec tej procedury, bo teraz bierzemy ją sobie tutaj i tutaj ją kontrolujemy. I jak w korwecie C4 ją unosimy i nam się pokazuje silnik. Teraz muszę przestawić aparat, bo już nic nie widać kompletnie. Ależ niewygodna pozycja. No prawda jest taka, że przed Viperem nie za bardzo były silniki V10, to znaczy nie to, żeby nie istniała koncepcja silnika V10, ale nie było silników V10, które by były powszechnie produkowane z powodu problemów z układem zapłonowym. Trudno było stworzyć układ zapłonowy bez elektroniki, który by zasilił w iskrę silnik V10. A w Wajperze się postarano, zrobiono ten silnik, przy czym są dwie wersje tego silnika, ciężarowa, znana właśnie z pick-upów, oraz wersja sportowa z Vipera. I w przypadku tej wersji sportowej jest mnóstwo różnic wobec tej wersji ciężarowej, a przede wszystkim różnica jest taka, idealnie jestem w pozycji że za design bloku i za jego jakby usportowienie odpowiadała marka Lamborghini. Lamborghini zrobiło ten blok aluminiowy. Amerykanie nie umieli odlewać bloków z aluminium, umieli je tylko robić z żeliwa, nie mieli technologii do aluminium, więc dogadali się z Lamborghini, które zrobiło im ten blok aluminiowy o wiele lżejszy, a Amerykanie tylko do niego włożyli tuleje. No i tu jest pojemność skokowa 8 litrów, taka uczciwa pojemność, w sumie 8 litrów to jest coś i moc około 456 koni mechanicznych maksymalna. I ktoś powie, eee, nędzna ta moc, co to za moc? A prawda jest taka, że po pierwsze Viper ma bardzo dobry stosunek mocy do masy. Ten samochód jest dosyć lekki i ten silnik też jest dosyć lekki właśnie po przeróbkach od Lamborghini. A po drugie, te konie są dostępne od razu. Jest nisko moment obrotowy. Z ciekawostek pod maską to Viper ma mosiężną chłodnicę w samochodzie z 2001 roku. Były już chłodnice aluminiowe w ogólnym użytku, ten ma mosiężną, podobno jest bardziej wydajne, w ogromna jest tak naprawdę, bo się wczesne samochody gotowały właśnie właściwie gotowały kierowce e, a tutaj, w tym miejscu, cały ten element to jest nagrzewnica plus klimatyzacja jest dokładnie w tym miejscu zamontowana, bo nie było tego gdzie zamontować, w kabinie się po prostu nie mieściło no bo nie było wtedy miejsca dla pasażera jednak musiało jakieś być, więc dali to wszystko pod maskę no i tym sposobem pod tą maską jest dosyć kurka wodna napchane, tak w ogóle on nie ma również żadnej kontroli trakcji tutaj jest normalnie widać e, tę pompę hamulcową i serwantową

To jest zastępstwo do akumulatora, czyli to się podłącza, jakby trzeba było go odpalić. No bo sam akumulator jest też jak w Lamborghini, rozumiecie, jest tak zrobione, żeby można było szaleć od tego. Trzeba zdjąć tutaj to całe koło. Zresztą bardzo piękne to koło jest. Ono jest dla wersji GTS e, charakterystyczne. Wersja RT-miała takie trzy ramienne felgi. One no, niby były w stylu lat 80. ale były trochę cringe'owe jednak. To jest o wiele ładniejsze. Jest polerowane aluminium, a uwielbiam polerowane aluminium, ale trzeba zdjąć to koło i tutaj się przez taką klapę dostać do akumulatora i dopiero wtedy go tędy wyjąć. Także jak się wam Rozładuje akumulator w Wajperze. to nie grzebcie pod maską jak zwierzę, tylko go szukajcie w tylnym kole, kto to wymyślił, ja. No bo przecież tym się rzadko jeździ, nie? Wyjeżdżamy tym raz, trzy razy, pięć razy, może siedem razy w sezonie, więc jak ktoś nie ma rozłącznika akumulatora, to ten akumulator mu zżerało. a Już amerykańskie akumulatory to jest ogólnie syf. Podobnie jak Corvette C4, o którym już był film, albo tu, albo tu, bo nigdy nie pamiętam tam, z której strony będzie ten link to również Viper jest autem o konstrukcji ramowej, z tym że konstrukcja ramowa w tym przypadku jest trochę inna, bo jednak w korwecie ta taka rama wewnętrzna, nośna, taka skorupa struktura opierała się w dużej mierze na progach, a w Viperze te progi nie mają znaczenia, bo są tylko... Obudową dla wydechu, natomiast, e, jakby sercem tego samochodu, główną częścią struktury jest tunel centralny, gdzie tu się w nim mocuje silnik, potem jest skrzynia, i to wszystko tam w środku przechodzi nam między fotelami i nadaje temu sztywność. E, a zewnętrzna cała skorupa tego samochodu jest zrobiona z plastiku, przy czym oczywiście zderzaki i maska, I, znaczy zderzaki są z czego innego niż maska, e, a element metalowy w tym samochodzie, który musiał nastąpić, to są progi. Ponieważ te progi tutaj w środku mają rurę wydechową, i po dłuższej jeździe one będą mega gorące. Były tak bardzo gorące, że były nawet naklejki w Wajperach, w RTKach żeby nie dotykać tego miejsca, po prostu ponieważ jest bardzo, bardzo rozgrzane po dłuższej jeździe. Jest rozgrzane jak ja, kiedy widzę starego grata japońskiego z lat 80. Była też wersja prototypa z plastikiem, ale się stopił ten plastik i tyle z tego było. A, ale GTS już nie ma e, akurat wydechu, który wychodziłby tutaj jak w RTK z pierwszej generacji. Tylko on tam idzie aż do tyłu, ale idzie sobie też tędy. Także tak trochę zmarnowany potencjał, bo można było puścić tędy, byłoby jeszcze głupiej. Teraz tak, z czego są dziwne części w Dodge'u Viperze? Na przykład ten halogen tutaj, to jest halogen Helli, który jest taki sam jak w Volkswagenie Polo 86C z czterema lampami te lampy wewnętrzne. W życiu byście na to nie wpadli. Ta obrysówka tutaj jest to typowa obrysówka przyczepowa, którą można kupić w Stanach w każdym sklepie Rock Auto albo Summit albo coś takiego. Później piasta koła na sześć śrub. Jest z pickupa RAM albo Dakota, dokładnie nie pamiętam z którego, ale na pewno jest to piasta pick -upowa. Oraz jest jeszcze jeden przesłodki element w tym samochodzie to są poziomnice w przednich lampach. Zobaczcie, tutaj normalnie jest taki e, bąbelek, e, taki zbiorniczek e, szklany z bąbelkiem w środku. E, I ten zbiorniczek pokazuje nam, ten bąbelek nam, nam pokazuje, czy lampa jest wypoziomowana. Jest to wspaniałe rozwiązanie, ależ oni to wymyślili. Ale to jest nie koniec szalonych rzeczy w Viperze, bo przecież nie, na pewno o tym nie wiecie, że auto ma dwa osobne silniki wycieraczek. Tutaj jest jeden silnik wycieraczki, a tam z drugiej strony jest drugi silnik wycieraczki. Tutaj widać jego obudowę, eee, więc... Te silniki są ze sobą synchronizowane i każdy rusza wycieraczką osobno. Nie było jak skonstruować systemu połączonych wycieraczek do tak bardzo wygiętej szyby. Następnie lusterka boczne, które są identyczne całkiem przypadkiem jak w modelu Dodge Stealth, czyli Mitsubishi 3000 GT, także to jest przynajmniej coś, co do Vipera można dokupić ewentualnie. A potem coś, co się bardzo spodobało klientom, kiedy weszło koupę w roku modelowym 96, chyba, jak dobrze pamiętam czyli 4 lata po RTKU, 4 lata po Roadsterze, klamka zewnętrzna. Ale klamka zewnętrzna w tym samochodzie to nie jest po prostu klamka, że wciskasz guzik i drzwi się otwierają, tylko posiada cały system elektryczny, stycznika w środku, który powoduje, że po naciśnięciu guzika robi brzyd i się otwiera, jak w nowoczesnym Lexusie. I teraz jak sobie zamkniemy te drzwi, i chcemy wysiąść, to ciągniemy sobie tutaj za tę wajchę, i wtedy też nam się aktywuje stycznik. Nie ma żadnej linki, żadnego cięgła, które byłoby prowadzone tędy, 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 tylko wszystko działa na przewodzie elektrycznym i na prądzie. Ale gdybyśmy się zatrzasnęli w środku i akurat akumulator by nam padł, bo coś, to na szczęście mamy. Pool for emergency exit. I teraz przypuśćmy, że właśnie padł mi akumulator w moim wiperze, znaczy nie moim, ale że padł mi akumulator. No na szczęście mam tutaj kluczyk. Kluczyk taki całkiem mechaniczny i to taki jeszcze fajny z, ze żmiją tutaj w tym miejscu, że żmija wiper, wiecie o co chodzi. I teraz za pomocą tego kluczyka można otworzyć sobie bagażnik, bo bagażnik ma normalnie, proszę Państwa, panie, panowie i osoby tutaj zamek. Cyk, się otwiera. Teraz się otwiera szyba, jak w starych coupe z lat 80. o. Sama sobie ładnie idzie do góry I teraz jak chcemy się dostać do drzwi Żeby je otworzyć To wystarczy tu włożyć łapę Nie trzeba włazić do bagażnika jak głupek Jak Doug de Muro z Colorado Tylko włożymy sobie tutaj rękę Ciągniemy sobie tutaj za wajchę I drzwi już są otwarte, ale skoro już mowa o bagażniku, to skubany jest naprawdę wielki e, i jest to zaskakujące mile dla mnie, że ktoś pomyślał, że faktycznie może to być samochód, którym można pojechać sobie na wycieczkę ze swoją drugą połówką, znaczy może być dowolna jakby konfiguracja tych połówek, jeżeli chodzi o kobiety i mężczyzn, może ten temat pominę. E, spójrzmy sobie może do bagażnika. Zobaczcie, tu jest tak, że jest tutaj takie ogromne wyokrąglone miejsce, tu jest zasadniczo koło dojazdowe. Zobaczcie jaki jest super fajny wzór felgi na dojazdówce w Viperze, nie tylko że jest to genialny wzór, to jeszcze ma tutaj wybite temporary, że jest tylko tymczasowa, ale ja bym go kurde postawił na takich czterech felgach. Jeszcze ma, zobaczcie, rozmiar 145x90, D16. Zobaczcie po stopień postarania przy świetle hamulcowym. Światło hamulcowe ma podświetlane logo Wajpera, czyli świeci się pod nim światełko, a to jest taka żmija, że ten o, proszę bardzo, dzięki można zgasić. Ktoś powie, czemu krótka rejestracja, skoro jest szeroka wnęka na rejestrację, e, ja odpowiem, bo jakby była normalna, szeroka rejestracja, to trzeba byłoby w niej wyżnąć dziurę, żeby można się było dostać do bagażnika w ogóle w tym samochodzie, bo tutaj jest zamek bagażnika i nie ma nigdzie innego zamka w tym samochodzie niż tylko przy bagażniku, więc ten zamek musi być dostępny z zewnątrz, więc dlatego jest krótka rejestracja. Dziękuję, cieszę się, że mogłem pomóc. Jedna rzecz, która się długo nie zmieniała w Viperze, to są tylne lampy, które tutaj mają taką czerwoną część z światłami pozycyjnymi hamulcowymi. Tu jest kierunkowskaz i światło cofania, tak od siebie rozdzielone. Teraz to jest modne, kija tak na przykład robi. A ile było generacji Vipera? To jest pytanie, na które odpowiedź brzmi, być może. No bo ogólnie było 5 generacji Vipera, chociaż one są tak naprawdę do siebie podobne. Wszystkie te samochody podążają tym wspólnym mianownikiem, że jest ta rana przestrzenna tutaj pod samochodem, że jest silnik V10, że jest manualna skrzynia i tak dalej, no jakby to jest jedno i to samo przez lata, tylko powiększali silnik, powiększali moc, zmieniali normy emisji spalin, dokładali też jakieś tam wyposażenie i, i tak naprawdę historia Vipera się skończyła w roku 2017, czyli Viper przetrwał 25 lat w produkcji bez jakichś poważniejszych zmian. A takich GTS-ów jak ten tutaj powstało około 7000 sztuk, także jest to auto dość rzadkie. Muszę Was rozczarować, nie będzie testu siadania za samym sobą. To nie znaczy, że odcinek jest niepostarany. Odcinek jest postarany jak jasna cholera. No spróbujcie Vipera w polsce umówić. No. Auto jest dosyć wygodne dla wysokich ludzi, bo jakby... Ta część tutaj przednia pasażerska jest wsunięta głęboko w komorę silnika, żeby można było w tym samochodzie dosyć wygodnie siedzieć i zmieniać biegi. Rzeczywiście pod tym względem auto jest całkiem spoko, natomiast montaż pedaliery, czyli sprzęgło, hamulec, gaz, w tym miejscu jest dosyć szokujący, ponieważ jest ona tak mocno przesunięta w lewą stronę, że jak się siedzi, to tak naprawdę ja patrzę na wprost przed siebie ale nogę mam skręconą w lewo, żeby dosięgnąć do sprzęgła. Ale na tym jest jeszcze nie koniec, bo tu jest pokrętło, za pomocą którego można yy, regulować położenie. Czekajcie, zbliżę to, tutaj już zobaczyli. O jak kręcę pokrętłem, to to się opuszcza, żeby było dalej. A jak kręcę w drugą stronę, to się podnosi. Ależ oni to wymyślili. Na tym jest oczywiście nie koniec regulacji, bo jest tradycyjna regulacja amerykańska kierownicy. O, tak sobie idzie kierownica do góry i w dół i... I tak dalej. E, przy naprawdę podniesionej kierownicy to jednak się trochę już czujemy jak w dostawczaku. E, a miałem nie mówić, że, że to jest dostawczak, a jednak trochę jest. E, no i zegary. Zegary są takie, powiedziałbym, mało e, wymyślne. Spójrzcie na obrotomierz. No fajnie, że ma białą tarczę, fajnie, że wskazówka startuje od zera. E, no ale po prostu jest to zwykły obrotomierz, podobnie jak prędkościomierz do 200 mil albo 320 na godzinę. Te kilometry na godzinę w tym miejscu są dodane tak, jakby ktoś bardzo nie chciał tego dodawać, więc dodał je w takich trochę losowych miejscach. Te kropki są w w trochę absurdalny sposób tutaj rozłożone. W dodatku jest to auto z 2001 roku, które ma bębenkowy licznik mil i bębenkowy licznik przebiegu dziennego, więc naprawdę wygląda to trochę zabytkowo. Trochę to jest licznik motogodzin w ciągnikach dla mnie. No i są cztery wskaźniki tutaj, oczywiście te najważniejsze, czyli temperatura, ciśnienie oleju, poziom paliwa i ładowanie. Szyby otwiera się elektrycznie, ale to nie dlatego, że byłoby wygodnie dzięki temu, tylko dlatego, że nie starczyło miejsca na zamontowanie korbek w drzwiach. Chcieli zrobić korbkowe, żeby auto było takie bardzo pure, ale potem się okazało, że po prostu ten mechanizm się tutaj nie mieści, więc łatwiej będzie zrobić z silniczkiem elektrycznym i tak też to rozwiązano. Paskudna jest dźwignia hamulca ręcznego, w ogóle w pierwszych egzemplarzach była z samochodu Chrysler LeBaron, która była jeszcze paskudniejsza i w ogóle w tym miejscu wygląda jak z dostawczaka. No i dźwignia biegów bardzo długa, ale to po to, żeby była blisko, blisko kierownicy, bo kierowcy wyścigowi lubili, żeby można było szybko przekładać rękę z kierownicy na dźwignię biegów i rzeczywiście to się da zrobić bardzo szybko, ale nie tylko jest bardzo długa, ale jest też ogromna. Auto ma 6 biegów, przy czym jest głupio wrzucony wsteczny, bo wsteczny wchodzi tak, o, w tym samochodzie. No ale oczywiście najważniejsze jest to, że żeby nacisnąć sprzęgło, trzeba mieć naprawdę mocną nogę, o, bo ono idzie tak, tam, tak, głęboko, głęboko, głęboko i wtedy można sobie te biegi zmienić. One wchodzą tak bardzo mechanicznie, tak, tak, trach, trach, trach. To jest taka siła. No, dosłownie, jakbym w ciężarówce wrzucał. Akurat teraz mam kurs na ciężarówkę, robię, więc wiem, co mówię. No i to, co jest w prawie każdym kraju, starym i nowym zresztą też, to jest kontrolka door ajar, czyli drzwi uchylone. Normalnie byłoby door open po angielsku, ale oni stosują takie słowo ajar, takie zabytkowe trochę, takie słowo old schoolowe. Jest jedna rzecz, która łączy Vipera ze starymi fordami. Może pamiętacie mój odcinek ze Skorpio. W odcinku ze Skorpio pompowałem gruchę. I tutaj też można sobie pompować gruchę. Czekajcie, gdzie ją no, znajdę. O, tutaj jest ta grucha. Do pompowania sobie lędźwiów. Bierzemy ją tak. pip. I mamy napompowane lędźwia. Bardzo przyjemna rzecz. Za tym fotelem w oryginale była instrukcja obsługi tego samochodu w postaci kasety VHS. I niektórzy jeździli z tą kasetą VHS przez 10 lat, tym samochodem z tam ukrytą, i nawet o tym nie wiedzieli. Ceny Wajperów ostatnio podskoczyły trochę, bo w Stanach Zjednoczonych taki Wajper zaczyna się od 70-75 tysięcy dolarów. W Europie one kosztują 80-90 tysięcy euro, w zależności od stanu, oczywiście. Czyli w Polsce można liczyć, że między 300-400 tysięcy złotych na gotowo można mieć Vipera. No i teraz pytanie, czy warto, czy te pieniądze lepiej zainwestować w Porsche? Nie. W Lamborghini też nie. W jeszcze inny samochód, no chyba że w kolekcję japońskich gratu za 80 to wtedy tak. Ale jeżeli chodzi o jakby e, takie przełożenie, że mamy samochód, który naprawdę i jeździ, i brzmi, i robi wrażenie, i nie kosztuje jego utrzymanie milionów jak w przypadku Lamborghini czy Ferrari i ludzie się naprawdę będą oglądali, a zarazem jesteśmy w stanie pokonać trasę 500 km, to chyba kurka wodna Viper wypada zaskakująco dobrze pod tym względem, bo jednak jest to prosty amerykański dostawcz. Przepraszam. Dobra, słuchajcie, dosyć tego. Trzeba jechać, nie? Pasy są rozumiecie z drugiej strony jak w BMW 36 z tyłu. Dobra, jedźmy. W ogóle zdejmowanie ręcznego jest absurdalne w tym miejscu. No ale okej, okay, dobra. I chyba mogę jechać. Jezu, jak on jest wyrywny, jak on na ten gaz reaguje. Jak Lamborghini. Auto jest strasznie szerokie, Viper jest szerszy niż S-klasa W140, także jeżdżenie nim wymaga trochę jakby kierowcy busa który wie, że jedzie szerokim samochodem tylko, że widoczność do przodu jest no nie taka jak lubię ja lubię, żeby była szyba bardzo nisko schodząca a tutaj ta szyba jest taka naprawdę mikro i trzeba na to mega uważać no ale okej, okay, dobra, chyba sobie poradzę jest taka długa jedynka może by na jedynce jechać przez Stany Zjednoczone tak naprawdę do kurzowania, no to jak to samochód nie, dopóki się nie zacznie go dusić i dławić, no to po prostu on sobie jedzie ale rzeczywiście po pierwsze dźwięk jest niesamowity a po drugie reakcja na gaz jest trochę przerażająca dla mnie, jest, jest, jest to jednak samochód, gdzie trzeba uważać pod tym względem, żeby po prostu tego gazu, gazu za bardzo nie wciskać. Wciskam delikatnie gaz i auto odfruwa, co jakby, o i troszkę nawet poszarpuje, co skłania mnie właśnie do tego, że trzeba bardzo, bardzo uważać. A do tego wszystkiego jeszcze, w sumie wszystko jedno, na którym biegu jedziemy, to jest taka skrzynia biegów, która ma, miała blokadę, tak zwana skrzynia biegów 1.4 że jak się odpalało na zimnym, to żeby um, obniżyć obroty, żeby nie było tam nieekologicznej emisji spalin, to z jedynki się zmieniało na czwórkę. Bo tak naprawdę temu samochodowi jest trochę wszystko jedno, na którym biegu jedzie. Ja Wam powiem, że ja przejechałem nim jakieś w tej chwili może kilometr i już mnie boli lewa noga od sprzęgła, a wcisnąłem je może pięć razy. Także jakbym miałbym jechać nim przez całą Warszawę w korkach, to chyba bym oszalał. W końcu żmija, nie może być łagodna. No widział ktoś, gdzieś, nie wiem, łagodną, udomowioną żmiję. Ty sobie leżysz, rozumiesz na kanapie, tu ci przychodzi żmija i sobie ją głaszysz, i tak sobie siedzicie. Nie no, to bzdura, to tak, nie może być. Ile pali Viper? Amerykanie twierdzą, że w przeliczeniu na europejskie oczywiście z te wartości, wychodzi jakieś 23, może 25, ale kiedy robiono homologację europejską Vipera. To Anglicy zmierzyli spalanie w tym samochodzie i w mieście wyszło im ponad 30 litrów na 100 km, czyli znowu mamy coś wspólnego z Lamborghini. Natomiast w trasie, za sprawą tego, że przełożenia w tym samochodzie są niewiarygodnie długie, a zwłaszcza szóstka, która ma przełożenie 0,5, to spalanie spada do 12 litrów na 100 km. No więc teraz czekam tylko, żeby ktoś napisał Ej, Złomnik, miałeś z Vipera, ale go nie upalałeś. No właśnie! Moim zdaniem nie jest to samochód do upalania. Moim zdaniem do upalania to służy, nie wiem, Audi A318 Turbo z naklejką Warsaw Night Racing, a Viper służy do tego, żeby się w nim człowiek ładnie prezentował, żeby słuchał tego niesamowitego dźwięku silnika, żeby zbierał te zazdrosne spojrzenia z każdej strony, ale na pewno nie służy do tego, żeby jeździć nim 200 po mieście. To jest bzdurny pomysł. W ogóle ogólnie jeżdżenie nie 200 po mieście jest bzdurne. Opaszcie, to jestem ja w tej ciężarówce, tam się właśnie uczę na C +E. ⁇ tak jak w filmie z Gajardo, byłem tym Gajardo zdenerwowany już po kilometrze i, i miałem od razu dość i wcale nie chciałem tym Gajardo jeździć i, i graczek mnie zmusił. Tak w tym samochodzie wcale mi się nie chce z niego wysiadać, jest w nim coś fajnego, jest w nim trochę tego vibe'u właśnie korwety C4, jest w tym coś takiego, taka prymitywna, brutalna siła, to jest dla mnie, to nie jest Viper, tylko to jest dla mnie Gorilla, to jest taki samochód typu taka wielka, ogromna małpa, potwornie silna, albo niedźwiedź na przykład, też nie za mądry, ale bardzo silny. Włoskie super samochody, z którymi to teoretycznie konkurowało, to one są takie delikatne, są takie... Takie przesadzone, takie przekombinowane. Tutaj nie ma przekombinowania. To jest po prostu brutalna siła i jest hamstwo. I tutaj mamy 494 konie po, po, po programie i po wydechu. I te 494 konie przejdzie się da w mordę.